Zanim zaczniemy kolejny odcinek, to ja muszę kilka rzeczy najpierw wyprostować i powiedzieć. Otóż chciałem przede wszystkim przeprosić, że odcinek drugi zrobił się tak długi, że powstał drugi i trzeci. Oraz chciałem przeprosić, że moje miasto jest na minusie minus 41 508. Po trzecie, wszystkie huki, które możecie słyszeć, nie wiem, czy będziecie słyszeli, to jest ta pizgawica i wietrzyca na zewnątrz. Tak duma duje i kuźwa nie wiadomo jeszcze co robi, całą chatą mi rzuca, wie, że ja pierdylę. Jakieś inne przywitania? Znaczy inne przeprosiny? Chyba na razie nie. Nic mi nie przychodzi do głowy, więc ja się witam z wami serdecznie, jestem Boogie TheBBRcast, gramy Cities Skylines. Już mogę śmiało powiedzieć, gramy raptem parę dni, ale już mogę powiedzieć, że... Jezu, myślałem, że przypierdzieli w ten budynek. Możemy śmiało powiedzieć, że SimCity może zrobić blowjoba tej grze. Cities Skylines jest o niebo lepsze. Ty widzieliście, oni omijają ten pieprzony budynek. No, czyli SimCity zwykłe się. Tak to już jest. Ok, a w dzisiejszym odcinku będzie chyba krótszy, więc nie będzie potrzeby, to już jest raz, dwa, trzy, trzeci, czwarty to będzie już odcinek. W tym odcinku pokażę tylko drogi, regiony oraz mapy. Właśnie, co jest <laughs> najlepsze. To jest, widzicie te kreseczki? To jest miasto wielkości SimCity. Taka mapa jest w SimCity. Myślisz sobie, no tak, Boogie, co ty pindolisz, głupoty gadasz, jakieś farmazony. Dobra, zobaczycie za chwilę. Najpierw popatrzmy na drogi. Drogi mamy ło takie. Może zbudujmy sobie, o tutaj po każdej, po kawałku. Jak widzicie, możemy je robić w jakichś różnych takich kształtach, lepszych, ciekawszych, mniej ciekawych, połączyć je z innymi drogami i tak dalej. Zbliżmy się do niej może tak na dystans chodzeniowy. Jacyś ludzie, nie da się na nią kliknąć, ale mamy już latarnię. Nie ma nocy, więc latarnie się nie świecą, przynajmniej na razie nie ma nocy. Zbudujmy może wszystkie po kolei te drogi, bo ja szczerze to ja nawet nie wiem, jak one wyglądają. Okej, tu jest jakaś jeszcze z drzewami. To jest, a tu jest droga jednokierunkowa chyba. No dobra. Tu jest kolejna droga. Czyli mniej więcej tu wszystko są takie same drogi, tylko że Ok, to przyjrzyjmy się tym drogom na początek. To jest co? Ślepa uliczka. Od takiej jakiejś prostej, to jest z pasem zieleni. Chyba wygląda na taką samą, tyle że jest troszeczkę ładniejsza. Jak popatrzymy, czekaj, to mamy coś tutaj. Tak, mamy jakieś informacje. Prędkość do 40 można jechać. Jest utrzymanie, jak widzicie, jest utrzymanie. Gdzie to jest? Na tydzień za komórkę, czyli im dłużej. No, trochę, kurde, pieprzone samoloty. <laughs> Tu jest też prędkość 40, tu jest też prędkość 40. Dwupasmowa droga z dekoracyjnymi drzewami. Nie wiem, czy coś to zmienia, bo poza tym, że jest prędkościowo troszeczkę innie z tą ostatnią, o tą drogą niemalże polną, to mamy drzewa, chodniki, ale wygląda na to, jakby to było... Nie ma nic informacji o przepustowości. Może będą jeszcze w jakimś późniejszym czasie. To teraz walniemy sobie jakieś autostrady. Te trzy zrobimy. Okej, no to co? To teraz zobaczymy. Muszę to odhaczyć. No, może się nie da. No to co? To mamy tutaj... To mamy tu nic innego jak autostradę dwupasmową. Ładnie wygląda. Graficznie bardzo, bardzo poprawnie. Czym one się różnią? A, czyli tu jest zabetonowany środek, a tu jest pas zieleni. A tu są drzewka. Czyli chyba chodzi... O, wybaczcie, późno poszedłem spać wczoraj. Chyba głównie chodzi o to, że one generalnie inaczej wyglądają, ale nie wydaje mi się, by robiły coś, miały jakąś inną przepustowość. Zobaczmy na prędkość, czyli ta pierwsza prędkość do 50. Tutaj tu jest też do 50 i tu jest do 80. Nie jest nic... Zieleń zmniejsza natężenie hałasu. A, o to chodzi. A tutaj co jest napisane? Obsługuje ruch uliczny o średnim natężeniu. A tu jest coś dodane? Obsługuje ruch uliczny o średnim natężeniu, czyli z drzewami, czyli tak samo tutaj zapewne będzie ciszej. No, to dobrze, bo tutaj jak widzieliście, wszystkie budynki pokazują, ile jakieś tam, nie wiem, mają niektóre przynajmniej. Jest tu jakiś? W każdym razie gdzieś tu było, widziałem na niektórych budynkach prędkość wiatru. Kurde, no. Pamiętam, naprawdę było, że tu były jakieś budynki, które pokazywały, jakie są głośne. No to lecimy dalej. Pokażemy teraz drogi. O, takie ładne, że hej. Pierwszy kawałek. Drugi kawałek.
I kolejny. Tu się wydaje być... O, słyszycie, jak wieje? Duje, że ja pierdylę. Tu się wydaje być, że to są jakoś... A, wszystkie cztery pasy w jednym kierunku. No teraz rozumiem, Boogie, no. Kurna, no Boogie, ty używaj trochę mózgu czasami. Okej, to już zbudowaliśmy wszystkie cztery. No i... O, jak się tu obraca. Więc teraz patrzymy na nie. Czyli mają, widzicie, są trzy pasy i wszystkie trzy pasy są w tym samym kierunku. I teraz zgaduję, że tu będzie prędkość, nie wiem ile, 60. Sześciopasmowa droga z miejscami parkingowymi obsługuje ruch uliczny o dużym natężeniu. Czyli to widać jakieś miejsca parkingowe, nie wiem, gdzie one są. No nie wiem. To jest ta droga, też prędkość taka sama. Obsługuje ruch uliczny o dużym natężeniu. Zieleń zmniejsza natężenie hałasu. I tu pewnie będzie podobnie. Zieleń zmniejsza natężenie hałasu, obsługuje ruch uliczny o dużym natężeniu. I tutaj dalej mamy już. Ta droga, sześciopasmowa, jednokierunkowa droga do prędkości do 6, ale wtedy jest 6 pasów wszystkie w jednym kierunku, a nie tak jak tutaj są 3 i 3, prawda? Jest prędkość taka sama, obsługuje o dużym natężeniu. Tutaj będzie to pewnie jest, obsługuje ruch uliczny o dużym natężeniu i tam zieleń zmniejsza natężenie hałasu i tu będzie bardzo podobnie, dokładnie. I ostatnie trzy drogi. Jedziemy sobie trochę. Nie wiem co, to są chyba najszybsze drogi. Popatrzcie, tu są z ekranami jakimiś. O, Renata, co ty mi tutaj? Oraz... A, to jest taka dziwna droga. To nie jest droga, tylko zjazd. Można zrobić sobie zjazdy z autostrady. No to okej, no to przyglądnijmy się ostatnim trzem. Gdzie to jest? No to tak, o, tu jest to prędkość setka, trzypasmowa, jednokierunkowa droga, która może łączyć skupiska ludzi. Obsługuje bardzo szybki ruch uliczny o dużym natężeniu, lecz znacząco zmniejsza wartość gruntu ze względu na duże natężenie hałasu. Pasy, które prowadzą w przeciwnym kierunku, należy budować osobno. Autostrady uniemożliwiają tworzenie rejonów w ich pobliżu. No to mamy kurde autostrady, nie są takie super jakby się mogło wydawać. Tu jest prędkość taka sama, ale mamy ekrany, więc popatrzmy, co tu o ekranach napiszą.
Obsługuje bardzo duży, bardzo szybki ruch uliczny o dużym natężeniu, lecz zmniejsza wartość gruntu ze względu na natężenie hałasu. Pasy, które prowadzą w przeciwnym kierunku, należy budować osobno. Autostrady umożliwiają tworzenie uniemożliwiają. A gdzie tu jest? Bariery akustyczne zmniejszają natężenie hałasu wytwarzanego przez autostradę. No a tutaj jest tylko rampa. To nazwali to rampa, można to sobie pewnie jakoś zmienić nazwę gdzieś tam w jakimś pliczku. To nie chodzi o tyle to rampa, co to jest zjazd lub wjazd na autostradę. Łączy autostrady z drogami miejskimi lub innymi autostradami z rampami. Czyli możemy sobie tu... O nie, chwilę. O, widzicie? O, patrzcie, jaka zajebioza. Pojawiły się znaczki. Znaczy znak drogowy. Bach, bach. Toż to jest, szczerze, moim zdaniem to jest niesamowite. Znaki, że no mogli po prostu totalnie olać sprawę, ale jest zjazd, pojawia się znak. Zobaczmy, czy tak się... Tutaj mamy innego rodzaju. Też jest znak i patrzcie, jest znak, że wjeżdża się na autostradę. No kapitalne. Da się tutaj dalej? I tutaj też mamy jakie... Tu nie ma znaczków, żadnych się nie pojawią. Okej. Da się tu dalej? Okej, to jest przejazd. Przejazdy są kolejne. Nie wiem, czy to jest jakiś sens budować to dalej, ale możemy w sumie spróbować. Mamy kolejny znak. Jak jest odpowiedni, jak ta rampa jest odpowiedniej długości, to wydaje mi się, że można jeszcze, to jeszcze znak może się pojawić. No dobra, to może nie skupiajmy... Aha, jeszcze tu mamy krzyżówki. No, patrzcie, patrzcie, patrzcie na to. Poza tym, że można ją odwracać. Jeszcze nie wiem w sumie jak, gdzieś tu się dało. Klawiszami czy coś. A... Okej, to walniemy sobie taką jedną. Tu jest mniejsza. <laughs> Ja pierdyle. Toż to jest kolos. No i ostatni to jakiś tak. Okej. Więc <laughs> ja pieprzę. To są gotowe rozjazdy autostradowo szybkiego ruchu. I tu też mamy właśnie znaczek pięknie. Oczywiście jak ktoś wybuduje sobie coś takiego, to ciągle może sobie zrobić kolejne jakieś tu objazdy. Tylko czekajcie, bo to muszę mieć... O, O, Holender, no. Widzicie, to ciągle można je edytować, doklejać i wręcz w nieskończoność. Przyjrzyjmy się tutaj, no tutaj takie rondko niewielkie, powiedzmy miejskie rondko. No tu już jest duże rondo, gdzie po środku można będzie zbudować park, czy posadzić drzewa, czy zrobić kupę. A no tutaj jest już też faktycznie bardzo duże połączenie dwóch, skrzyżowanie w zasadzie dwóch autostrad i piękne mamy rozjazdy, żeby wjechać, pogubić się, zgubić się i żeby GPS pierdolca dostał. Teraz możecie myśleć, no dobra, ale dlaczego chcę się skupiać na głupich, głupich drogach? Otóż te wszystkie mosty, co tu widzicie, tu, tam, ten wcześniej co zrobiłem, każdą drogę, którą sobie weźmiecie, możecie zacząć, używając klawiszem page up, page down, zbudować kolejne mosty. Czekaj. Czyli zrobiłem kolejne page up, page down. No, zbuduj się. Jak się wyżej, to jest najwyżej jak się da chyba. Można sobie zjechać. <laughs> Szczerze, moim zdaniem to jest niesamowite. To jest przecież jakiś Roller Coaster Tycoon. Pamiętacie taką grę? To jest absolutely unfucking believable. <laughs> No, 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 daj, bądź niebieski, bądź niebieski. O, o. Okej. Okay. I teraz można spokojnie. Popatrzcie, popatrzcie na to jebitne cudo. Ja wiem, że to jest głupi, głupi <laughs> most. To jest głupi most, ale jak cieszy. Jaka to jest dbałość o szczegóły. To jest dla mnie, to jest chyba największy plus tej durnej gry. <laughs> Durnej oczywiście w bardzo pozytywnym tego słowa znaczeniu. Przecież to jest niesamowite. Jeździmy tutaj, to się wydawało wielkie, prawda? I teraz się odwracamy i to jest jakiś, kurde, drapacz chmur na mostach. Drapacz chmur na mostach. No to przyglądaliśmy się drogom. Generalnie z torami jest bardzo podobnie. To już widzieliście wczoraj tutaj, że to też można budować mosty i w podobnej jakości, wielkości jak tutaj. Teraz się odwróćmy. I pierwsze co teraz... O, zamknij się. I pierwsze co sobie pomyślicie, no dobra, ale kto pierdyknie takie rondo na takiej mapie? Otóż, drodzy Państwo, to jest pierwszy segment mapy. W momencie jak zapełnicie swój kwadracik. W momencie, jak potrzebujecie dalej kupować ziemię, klikacie na tą ikonkę w lewym dolnym rogu. W momencie, jak na nią kupicie, klikniecie, przepraszam, pojawią się kolejne kwadraty. Domyślnie w grze można kupić takich kwadratów 9, czyli 3 na 3. Zrobimy to w tej chwili. Widzicie, kosztuje 4700, czyli nie jakoś tak strasznie dużo. I mamy pokazane, co jest na mapie. Czyli mamy tam obfitość ropy, surowców i złóż rud i tak dalej. Więc najpierw kupię to, co jest generalnie w grze dostępne. Ja w tej chwili mam już moda zainstalowanego, którego wam później pokażę. OK. A, mod jest zainstalowany, ale nie jest włączony w tej chwili. Okidoki, no to jeszcze lepiej. Więc pokazuje nam 3 na 3. Jak wrócimy teraz do mapy, to możemy spokojnie budować dalej. Mamy dostęp do morza, do dróg. To jest autostrada, która wcześniej była poza naszą jurysdykcją, a w tej chwili jest już u nas. No i co? W tej chwili, jakby to powiedzieć, autostrada już nie zajmuje jakoś tak strasznie dużo miejsca. Biorąc pod uwagę, że widzicie, że to nie jest, nie trzeba nie wiadomo ile tych autostrad, że to już można powiedzieć, że jeszcze można zrobić, przeharatać ją tutaj i tutaj i będzie ok, można by powiedzieć, można by rzec. Co jeszcze chciałem wam pokazać? Otóż te wszystkie konstrukcje, co tu zbudowałem, można spokojnie pieprznąć na środku wody. Można je podwyższyć, chyba. Może nie. <laughs> Ale można wszystko zrobić, tylko żeby nie było zbyt stromo. Czyli można sobie walnąć coś tak bardzo niesamowitego. SimCity, you can suck my cock. A i tak do ciebie nie wrócę. To jest kuźwa zaje kuźwa biste. Absolutely unbelievable. I jakby to powiedział jakiś kolega Amerykaniec. A jednego znam, tak, nie ma to tamto, Joshua. Powiem, że cię pozdrawiam, ale i tak po polsku niewiele mówisz. O ile w ogóle cokolwiek. Bogusław potrafi powiedzieć. <laughs> Okej, to pokazałem wam już drogi, pokazałem wam mapy, pokazywałem wam, co można zrobić nad morzem. Teraz pokażę wam moda. Tak się zastanawiam, czy to powinien być osobny odcinek do samego moda. Wiecie co? Chyba tak zrobię. Będzie bardzo krótki, ale to będzie jeden odcinek, pojawią się może dwa w ciągu jednego jedynego dnia. No to w takim wypadku to ja wam bardzo serdecznie zajebiście dziękuję. To był czwarty odcinek Cities Skylines, SimCity Killer i to jest taki już skillowany, te SimCity już padło i tyle. No. Ta gra ma premierę kiedy? 10. Dzisiaj jest 8.
8, jak jest 8 marzec, czyli za 2 dni będziecie wszyscy mogli w tą grę się No cóż, moja żona jest wściekła na to, że ja tą grę mam. <laughs> Zamiast spać, przytulać, Dzień Kobiet, wiecie te sprawy, no dupa, nie ma. <laughs> Jest za to Cities Skylines. Kto tu przyjechał? Uch, 65 pasażerów. I ciągle na minusie jestem. No nic, dziękuję wam bardzo serdecznie. Cities Skylines, log off.